Jeżeli okaże się, że Morska Stocznia Remontowa będzie miała 5 milionów złotych strat za ubiegły rok, to co to oznacza?
Co to?
Trzeba robić wszystko, żeby tę stratę zminimalizować. Rozmawiać, dlaczego ta strata? Rozmawiać z Norwegami, dogadać się ugodowo, sądowo. No, jest bardzo dużo różnych możliwości. Pójść na kompromis, tylko trzeba rozmawiać i wiedzieć, z kim się rozmawia.
Czy panów zdaniem stocznia jest dobrze zarządzana?
Nie.
Moim zdaniem, znaczy, przepraszam, tak wchodzę w słowo, po prostu wyniki pokazują, że nie. Bo do tej pory, gdy nie, mówię, nie byliśmy w ARP, odkąd weszliśmy do ARP, później do Marsa, to nic się nie robi, tylko firmy konsultingowe na cały czas, no tak kolokwialnie powiem, orają nas. Teraz chyba są trzy, które nad nami pracują. Jedna z tych podobnież ma zwiększyć nam efektywność pracy. Ja pytam się, jak ona to może zmierzyć, jak roboty nie mamy. Mało tego, nie mamy roboty i nie mamy perspektyw na pracę. To jak ma być dobrze w naszej firmie?
Firma się nazywa Brad Consulting. Jest i to około 6-7 osób. Sprawdzają właśnie to, co kolega powiedział. Efektywność naszą, kiedy nie ma produkcji, nie ma statku. No to może tyle na razie. Jakieś pytanie?
Kwestia też chciałem dodać do tego, że cały czas na przykład niedawno wprowadziliśmy system komputerowy, to praktycznie dopiero od roku tak naprawdę zaczął działać. No trochę kosztowo, plus do tego kwestia wdrożenia też to były koszty, a zarząd już nam zapowiada, że znowu będą wprowadzać inny system, o wiele droższy. A sam pokazuje, że po prostu mamy straty, źle, po prostu wyniki finansowe są złe, a zarząd na lewo, prawo wydaje te pieniądze konsultingowe, na te firmy konsultingowe. Ja tu już nawet nie mówię, czyje to są firmy, bo niektóre były z Marsa, niektóre z Gryfii, a to nie ma znaczenia, to są państwowe pieniądze, z których efekt jest taki, że na dzień dzisiejszy mamy straty i nie mamy perspektyw na pracę. Jesteśmy oburzeni tą sytuacją.
Mhm. To jeszcze dopytam, bo czy to nie jest jednak może po części trochę wina, nie wiem, stoczni, że czy to był w ogóle pierwszy kontrakt, czy to była pierwsza umowa?
Do tej pory można zauważyć, z Norwegami współpraca z kontraktami nam no, dobrze wychodziła. Odkąd ARP aktywnie zaczął nami zarządzać, ja tak w skrócie, no Marsu, ale ja to mam na myśli ogólnie ten cały <laughs> układ.
Szczególnie Mars.
Mhm.
Zaczął aktywnie, to mamy ze wszystkim problemy. I na przykład z rozliczeniem kontraktu i pozyskaniem. A do tej pory i cały czas nam mówi, że sprowadza się do nas fachowców, specjalistów. Wiadomo, że to kosztuje. Mamy wrażenie, że po prostu ktoś się nieźle za państwowe pieniądze bawi. No.
I chciałem dodać, że po stoczni chodzą z Gryfii pracownicy, nasi jeżdżą do Gryfii. Atmosfera jest taka nieszczególna. Takie kluczowe stanowiska jak finansowy, zaopatrzeniowy, te stanowiska są obstawione przez pracowników z Gryfii, czyli pracownik z Gryfii jest tu szefem i tam szefem.
Mhm.
Tak jak od nas kadry są tu i tam. No i to w ogóle jest takich firm chyba blisko 10.
Mhm. No właśnie, czy ta sytuacja, czy tutaj jakoś związki zawodowe będą próbowały coś zrobić, czy zostawiają wolną rękę prezesowi, żeby wyszedł z tych długów?
Absolutnie. Absolutnie. Teraz będziemy się zwracać do załóg. Będziemy z nią cały czas, czy po prostu no musimy bronić zakład pracy. To jest dla nas jako związki zawodowe no dość, dla mnie to jest taka niekomfortowa sytuacja. Związki zawodowe martwią, znaczy walczą o firmę, o logo jej, o doświadczenie, które do tej zdobyła, markę, a zarząd ma to ze względu na to, że po prostu mówię, prezes jest tu i tu. I on jakby się nie jest naszym prezesem, jak tu kiedyś pan Stanisław powiedział.
Jest na kontrakcie.
Będziecie czekali? No właśnie, a będziecie czekali na Radę Nadzorczą, tak? Co zaopiniuje? Czy
Znaczy myślimy po prostu, no myślimy po prostu jeszcze, mówię, w czwartek mamy jakby takie swoje dni dyżurowe i tutaj wspólna organizacja związków zawodowych w stoczni podejmiemy decyzję.
będziecie wnioskowali o odwołanie prezesa?
Ale to może mało pomóc, nie?
Mhm. Czy to... Mhm.
Bo już żeśmy to robili w ubiegłym roku dwukrotnie.
Mhm.
Po prostu, nie chcę mówić brzydko, ale po prostu ze stroną społeczną góra się nie liczy. Absolutnie, jeśli chodzi o pracowników. Jest wrzucany pieniądz co do pewnych grup, a pewnym grupom się nie daje, mimo że wszyscy wypracowali te pieniądze. I jest taka atmosfera wilcza.